Widzowie, ja mam w domu remont i właśnie przyszedłem z kina, bo byłem na Spider-Manie i tu jest mój kot. O. Ja co on robi w ogóle? Mój kot. No co ja robię, kurde. O, widzowie, zostawcie tak w ogóle łapeczki w góreczki i subaka z dzwonaka. No i tutaj mamy takie coś. Tu jest takie wielkie normalnie łóżko, nie wiem dlaczego. I tu jest jakieś kartony, tu są moje buty. I tu jest jakieś coś, tu jest telewizor. I tu jest stara kuchnia. I tu nie ma lodówki, bo wcześniej tu była lodówka. I to wygląda tak. Ja nie wiem, że to jest brzydkie, widzowie, to jest takie brzydkie ta kuchnia. Normalnie teraz patrzcie na tą kuchnię. Patrzcie to. Tu jest, widzowie, taka kuchnia. O, o, o. Tu jest do kawy, tu są jakieś szafki na górze. Tutaj jest coś takiego, tu są też szafki. I teraz wam pokażę lodówkę. Ona jest stara, ale o, otworzyłem ją. I tu są jakieś takie rzeczy. I tutaj mamy coś takiego i to mi się najbardziej podoba, że jak się naciśnie ten przycisk, to robi się coś takiego, widzę. To są gniazdka i teraz tak się to zamyka i wam pokażę jeszcze łazienkę.
To już by w sumie zamontowało się kibelek, można korzystać z tego wszystkiego, no.
I tutaj akurat jest łazienka. Więc widzowie, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. I no razie, gdzie mój kot? O. <laughs> Ciągle tutaj leży. Więc żegnajcie się. Do zobaczenia, mój kot mówi. Mała.